Hej, cześć, witajcie, z tej strony Koleks, a dzisiaj nagrywamy F NAF trzy. Tak, zacząłem, e, kupiłem sobie F NAF trzy i dzisiaj spróbujemy sobie ograć te trzy noce, tak jak to robię standardowo e, jako film. Jak nam się nie uda trzeciej nocy, no to zrobujemy, zrobimy ją w następnym odcinku. Z bez zbędnego przedłużania zaczynamy New Game, Fazbear Fright, The Horror Attraction. Tak, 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 to wszystko znamy. Uuu, kurczę, aż ciarki mam, bo, bo szczerze mówiąc nigdy nie grałem we FNAFa trzy. Na telefonie, jedynie... Dobra, ciebie nie chcemy. Jedynie na telefonie grałem we FNAFa trzy. Eee, co wiem... Chwila, ja tu mogę coś... Nie, nie mogę, okej. Co wiem, to możemy... Mm, to o pierwszej nocy nic nie ma. Czekaj, ja muszę w to klikać? A, okej. Okay. Exit. No to będzie ciekawe. Będzie bardzo... O, puppet. Yo. To będzie, to będzie bardzo ciekawe. Tak jak mówiłem, nigdy w to nie grałem. Okej. Okay. To nie ma energii, nie? Mogę sobie sprawdzać kamerę, ile sobie tylko zechcę. To bardzo dobra, dobra. Map, map toggle. Um, ile, a jak w to kliknę, to co? E, to seal a vent, double click the vent cam, cam button. Aha. Aha. Okej. The seal, uh, double click to vent cam. Okej, czyli teraz jak... E, co? Nie, otwórz to. Aha, nie, bo ja to zamykam. Dobra, nieważne. <laughs> Okej, bo to, bo, okej, bo to chodzi, żeby to było zamknięte. A to nie mogę po prostu wszystkiego zamknąć? Okej. Aha, bo to się otwiera co... Aha, dobra. Freddy. Jak to się klikało? What? Czekaj. A, okej. <laughs> Okay. Nie wiedziałem, którego Freddy'ego. Dobra. Um, czyli tak, tutaj Springtrapa nie ma, co wiem. Pierwszej nocy. No nie, no ewidentnie nie ma puppet. Lol. Chwila, a.
O, to pamiętam, że w to się klikało. Coś, żeby te minigierki robić, ale to zrobimy wszystko w drugim sezonie. Chyba w to albo w to. Dobra, to wszystko zrobimy w drugim sezonie, tak jak wam mówiłem. To jeszcze te kafelki były, e, ale e, good ending, bo to są dwa endingi, to jest bad ending i good ending. No naszym, no, naszym pierwszym celem jest bad ending w tym sezonie. W drugim sezonie będzie good ending, a więc dobra. Co my, co my tutaj mamy? Może się zapoznajmy, dopóki ja mam jeszcze czas. Jest czwarta A M. Co tutaj gdzie jest? Bo prawdę mówiąc, to nie za bardzo się tutaj orientuję. Raz robiłem w sumie mapę z FNAFa trzy w Minecrafcie. <laughs> To w sumie no mniej więcej wiem, ale wentów, no wenty nie, wentów nie robiłem każdych. Tak mi się przynajmniej wydaje. O. To jest okej. A tutaj mi może wpierdzielić. Czekaj, ja słyszałem kroki, czy mi się wydaje? Musimy play audio. Dobra. No tak, bo to jest dzieciok. Piąta A M. E, drugiej nocy go wysłuchamy, bo on tam mówił, że znaleźli coś oryginalnego, tak jak to było we FNAFie dwa jako film. W sensie we FNAFie dwa film. Pod koniec filmu była scena ze Springtrapem. To było, no przyznam wam, że miałem bardzo, że, że to było naprawdę coś. Jak zobaczyliśmy Springtrapa. O. Szósta A M. Jej. Szósta A M. Okej, czyli lecimy... A nie, jeszcze jest jakaś cutscenka, dobra. Yo. Mm. Okej. Chodźmy gdzieś. To jest, jesteśmy Freddym. Dobra, wiem, że tu nas Purple Guy będzie powoli <clears throat> załatwiał. U. Okej, okay, czyli tutaj będzie Foxy. O. Follow me. Shadow Freddy. Nie. <laughs> O, właśnie. To jest to, to, to coś, co będzie nam potrzebne w drugim sezonie. Yo. Ja czekaj, no ja chcę zwiedzić całą pizzerię, tak? O, <gasps> jesteśmy w biurze. A, i on, i on nas w kuchni za... załatwi. No tak. O. A, to są korytarze. Okej. Mniej więcej kumam, co się dzieje. A to powinno być już... Dobra, ja nie wiem. My idziemy do kiblów, czy co? Follow me. A nie.
A czekaj, a tu co jest? Dobra, uważajcie, bo tu będzie jumpscare. Uch, muszę się przygotować. Dobra, tutaj będzie error. Dawaj, chodź tutaj. Ty purpurowy kolego. <laughs> Dobra, lecimy drugą noc. Dobra, wysłuchamy go teraz, halo. O. Yo.
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes.
Tak, tak.
Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
Aha. Gdzie on jest?
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you. <laughs> And you're not gonna believe this.
Aha.
We found one. A real one. Uh, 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 gotta go, man.
Tak, tak.
Uh, well, well look, it, it's in there somewhere. I'm, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Uh, hello? Hello, hello.
O, zaraz ten.
Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. Uh, these tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
O! Nie, co? O! Jest! Mamy Springtrapa.
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Dobra, to już możesz...
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maimings can occur.
Możesz... Okej, nie mogę go <laughs> zamknąć. Eee, nie, wracaj. Wracaj! Video error, fuck. Dobra, w końcu się zaczyna. Teraz dopiero zaczyna się gra.
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on.
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound cues.
Jak długo? Wracaj tu.
Easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
Jest tu czy nie? Dobra, jest.
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
No już.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Wracaj. Wracaj.
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Wracaj tu. No. Co ty sobie myślisz?
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
Wentylacja.
Remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Okej. Czyli znalazłem tam jakieś ten e, stare nagranie. No spoko. Zostajesz tu. Gościu. Dobra. Mamy cię. Jest druga M. Hmm. O, słyszałem jak poszedł. Wracaj. <laughs> Dobra. E, jest druga M. No nie wydaje się, się to na chwilę jakoś skomplikowane.
Halo. Wracaj do papetki. O, wrócił? Yeah, he always come back. Dobra. Wracaj do papetki. Chwila, czy jak on tam jest, to papetka znika, czy mi się wydaje? O, słyszę jego kroczki. Papetka jest? Aha. Trzecia A M. Co to? On, on robi takie uuu. Wracaj tu. Aha, i papetki nie ma. A tak akurat nie widziałem. A to gdzie jest papetka w takim razie? Papetki nie ma. Hmm. I tutaj w ogóle jest minigierka, ale nie chcemy w nią wchodzić. To będzie... To wszystko, moi drodzy, będzie w sezonie drugim. Dobra, wracaj tu. Lol. O kurczę, czemu ja tak zrobiłem? Fuck. Ventilation. Dobra, na chwilę wentylację nas nie obchodzą. Na chwilę... Właśnie. O kurczę. Będzie battle. Będzie trochę dłuższe. O nie. Co? No szybko. O, jest blisko. Słyszę. No szybciej! Gdzie on jest? O, <gasps> tu jest! Zamykaj to. Zamykaj to. Gdzie mi wchodzisz, ty? Walony. I co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ja to dobrze zrobiłem? <laughs> Ja mu nie powinienem tu zamknąć dopiero jak on będzie tu bliżej. Ej, kurczę, nie wiem, ja tu muszę ogarnąć. O! Poszedł. Jest. Tu ma być. Dobra, ogarnąłem go. Stoi, dobra, klasa. Siedź tu. Ziomeczku. Dobra, poszedł sobie. No i wracasz. Dobra. Easy.
Easy, easy. Mm. Ja to w ogóle muszę ogarnąć sam całą mechanikę, bo i nawet w sumie nie oglądałem FNAFa. Oglądałem chyba dwie pierwsze noce FNAFa. <laughs> Tego trzeciego. Tak to oglądałem tylko e, e, urywki właśnie u Elevena. Jak, jak przechodził Good Ending, to widziałem tylko. No dobra. O, mamy. Okej, mamy szóste M M, mamy kolejną cutscenkę, obstawiam. I spróbujemy w tym odcinku zrobić trzecią noc. Jak nam się nie uda, to zostawimy to sobie na kolejny odcinek. Dobra, jesteśmy obstawiam Bonnie. Dokładnie. Dobra, chodźmy sprawdzić jeszcze raz, co tam jest. Sprawdźmy całą mapę jeszcze raz. Okej, tutaj jest to samo. Mm. Follow me. Tutaj jest Foxiacz. <gasps> Cztery cupcake'i. Tak, to jest teraz ta gra, gdzie trzeba znaleźć cztery cupcake'i. Hmm. E, chwileczkę poprawię sobie tylko tutaj. Dobra, mogę iść dalej. E, no idźżeż. Boże, jaka burza jest. Szczury. <laughs> Szczury. Dobra. Hej, Freddy. O nie. Zjadł nas, no zjadł nas. No dobra. Cwany lisek. Cwany lisek wam powiem. Ugadał się z Shadow. Dobra, ciebie już nie chcemy. Cio. Eee, dobra, chodź tutaj, żebym wiedział mniej więcej, gdzie jesteś. Gdzie on jest? Tu jest, dobra. Chodź tutaj. Chodź tutaj, ziomeczku. Masz być tutaj mi. Dobra, ja będę sobie w sumie chyba tylko siedział na kamerach, dopóki nie będę miał jakiegoś błędu. Mm. Aha, w ogóle teraz mo mogę, mogę szukać tych cupcake'ów. Mm. Wiecie co, na chwilę... O, audio. Okej, będzie tu.
Come on. Siemka. Hmm. Na tej kamerze nie było żadnego cupcake'a? To trzeba było tylko w nie klikać. Co nie? E, teraz ich nie znajdę. A nie, to jest jeden. O. <laughs> O nie. Bądź tu. O kurczę, nie ma go. Ej, dobra. Jest niedobrze. Jest, jest bardzo... O, jest bardzo niedobrze. Come on, come on, come on, come on, come on. Gdzie on jest? No serio, audio. Ej. Nie. O, jest. O, jest źle. Come on. Na kamerę piątą. Tu jest. Dobra, tu jest. Chodź tutaj. No nie, wracaj. No fuck. Ej, dobra, to już się powoli zaczyna stresować. Ale już mniej więcej wiem, jak to, jak to działa. Wracaj. Bądź na tej kamerze piątej. Dobra, dawaj mi audio. No kurczę! No, no nie, on mi gdzieś wbił już. Ej, dobra. W wentach. O! O, ty! Wracaj się. Jest? Jest. Był tu. A tu walonie, waleniec, ty. Wracaj. O ty w tupę. Gdzie? Ej. Ej, dobra, jest chyba źle. Oj, jest źle. Oj. Oj, jest źle. Szybko, mam, mam top go. Wracaj. Dzieciek, dziecek tam jest, wracaj. <laughs> Chodź tutaj. O, teraz to nie... <gasps> O, Freddy. Nie, ja wolę tak, chyba tak jest szybciej. Freddy Fredosław. Ciebie tu nie ma. Prawda? Hejka.
Cupcake. Ej, dobra. Hej. Wrócaj się. Tu jest. Czyli co, on mi wbije do wenta?
Hello?
Może być tu, człowieku. Chyba, <laughs> człowieku. A masz nosek śmieszny. Co tam? Może być tu. Jesus. Oj. Oj, jest źle. No. Ja jeszcze nie wiem, jak wszystkie animatroniki działają. Wracaj. A, jest. To jest on, nie? Chyba jo. Oj. Wentylacja problemu. Jesteś tu? No nie wiem, bo teraz mi robi problemy wszystkiego, no. No shit. Come on. E, przegrałem. E, dobra, jestem dead. A nie, on tu stoi. A to czemu mi się... On, to jest on, nie? Ta, to jest on. Come on. Stój tu. Jest, udało się. Klasa. Pięknie. Jej. Nice. Udało się. E, a, teraz jeszcze Chica i możemy w zasadzie kończyć już odcinek. No ale tutaj, chociaż może coś jeszcze będzie. Czekaj, jeszcze, ja chcę jeszcze zobaczyć, hmm, co będzie tutaj. Hmm. A, to będzie teraz ten kod. trzy dziewięć pięć dwa cztery osiem. Teraz, teraz będę mógł pisać na ścianach dosłownie. <laughs> Mm, ale dobra. Chodźmy już za nim. Tędy się teraz chyba. Potem tędy i teraz dwa w tę stronę. Raz. I dwa. I do góry. A coś tutaj się zmieniło? Coś tutaj się zmieniło, czy nie? Nie, tu nadal jest coś czarnego. No dobra. W takim razie... I bu. No nie. No dobra. I tą nocą zajmiemy się w następnym odcinku. Oj, halo. O, dobra. I patrzcie, tutaj przy okazji macie klawiaturę. <laughs> A tak jak, tak jak mówiłem, to jest w trzecim sezonie. Więc dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!